Dzień dobry. Pamiętacie patyczki z przedszkola? 2 patyczki plus 3 patyczki równa się 5 patyczków. Nie chodziłem do przedszkola, tylko od razu do szkoły i od razu spotkałem się z ignorancją. Wiecie, jak pani uczyła liczyć na liczydle? 8 plus 4 równa się 12. Otóż to wcale nie jest 12. 8 dodać 1, 2, cofamy, 3 i 4. A ponieważ cofaliśmy koraliki w rzędzie niżej, przesuwamy jeden koralik w wyższym rzędzie. Skąd wiadomo, że to 12? Wszystko się wyjaśni, jak opiszę, co oznaczają kolejne rzędy. W tym wypadku mamy jedną dziesiątkę i dwie jednostki, czyli 12. A jak będzie wyglądał zapis roku, w którym się urodziłem? Jak widać, na tym liczydle można zapisać liczby w zakresie do 10 miliardów, a nie 100, jak uczyła pani w szkole. Zostawmy liczydło. Przygotowałem na dzisiaj ciekawsze zabawki.
Na przełomie wieków XVI i XVII kilku matematyków niezależnie od siebie badało logarytmy, a w szczególności możliwość wykorzystania ich do szybkiego mnożenia, dzielenia, potęgowania i pierwiastkowania. Oficjalnie suwak logarytmiczny, czyli rodzaj linijki z naniesionymi wartościami logarytmów, wynalazł w roku 1632 William Oughtred. Przyrząd ten ewoluował zarówno w kształcie, jak i w możliwościach rachunkowych, nie tylko udostępniając funkcje trygonometryczne, ale specjalizując się w konkretnych dziedzinach obliczeń, jak artyleryjskie, nawigacyjne, naświetleń fotografii i wielu innych. Suwaki produkowano w różnych kształtach, także w postaci okrągłych tabel, jak i walców, które cechowały się znacznie większą dokładnością obliczeń. Ewolucja przemysłowa oparta była na obliczeniach wykonywanych na suwakach i dopiero powszechna dostępność kalkulatorów zepchnęła te urządzenia do muzeów. Warto dodać, że podczas misji księżycowej Apollo używano suwaków, ponieważ można było nimi wykonywać obliczenia szybciej niż kalkulatorami, co mogło mieć znaczenie w przypadku awarii krytycznych.
Dzisiaj suwaki są egzotycznymi urządzeniami nieznanymi większości ludzi, którzy już nawet nie używają kalkulatorów i liczą wszystko w Excelu. Jednak w dobie apek stanowią coś namacalnego i tajemniczego. Nie byłoby jednak pożytku z suwaka, gdyby nie umiejętność posługiwania się nim. W przeciwnym razie stanowiłby on tylko dziwną linijkę.
Typowy suwak składa się z trzech części: linijki, przesuwki i okienka. Skale oznaczane są literami. C i D to skale podstawowe. A i B to skale obejmujące dwie dekady do obliczenia kwadratów oraz pierwiastków. K skala obejmująca trzy dekady do obliczania sześcianów oraz pierwiastków trzeciego stopnia. I albo CI czerwona skala odwrotności skierowana przeciwnie do pozostałych. L liniowa skala logarytmów. S skala sinusów i kosinusów. T skala tangensów i kotangensów. ST Skala trygonometryczna dla małych kątów. Suwaki często posiadają także zwyczajną linijkę, centymetrową bądź calową. Spróbujmy wykonać jakieś działanie. Na początek pomnóżmy 4 razy 7. W tym celu ustawiamy okienko nad czwórką skali D. Przesuwamy przesuwkę tak, by nad czwórką skali D znalazła się jedynka skali C. Przesuwamy okienko nad siódemkę skali C. Odczytujemy ze skali D wynik. Wynosi on 2,8, lecz musimy jeszcze zsumować rzędy wielkości. Dla naszych jednocyfrowych liczb będą to jedynki, zatem mamy 1 plus 1, czyli dwie cyfry przed znakiem dziesiętnym, a więc nie 2,8, tylko 28. Zróbmy teraz inne działanie. Podnieśmy piątkę do kwadratu. Ustawmy okienko nad piątką skali D. Odczytajmy wartość na skali A. Wynosi ona 2,5, ale podobnie jak wcześniej musimy zsumować rzędy wielkości. I podobnie jak wcześniej otrzymujemy dwie cyfry przed znakiem dziesiętnym, więc 25. Policzmy jeszcze, ile wynosi pierwiastek trzeciego stopnia ze 125. W tym celu ustawimy okienko nad wartością 125 skali K. Na skali D otrzymujemy wynik 5. Tym razem nie musimy przeliczać rzędu wielkości, ponieważ wartość skali K wybraliśmy wprost.
Oczywiście suwaka używa się do poważniejszych zadań niż prosta tabliczka mnożenia, ale wymaga to biegłości w posługiwaniu się nim. No dobrze, a jak za pomocą tego urządzenia się dodaje i odejmuje? Co prawda można przeprowadzać te działania przez przekształcenie sum bądź różnic według wzoru, który widzicie, ale jest to niewygodne. Dlatego część suwaków z tyłu ma coś takiego.
Element ten, zwany addiatorem, jest w pewnym sensie rozwinięciem liczydła. Posiada okienko bądź dwa zawierające cyfry i szereg ząbków, w które wkłada się rysik. Na początku należy urządzenie zresetować za pomocą rączki. Dodajmy teraz do liczby 457 liczbę 672. W tym celu wprowadzimy najpierw pierwszy składnik, a następnie dodajemy drugi, zaczynając od cyfr najmniej znaczących, czyli od tyłu. Najpierw 2, następnie 7, ale nie jest to możliwe, pojawiła się strzałka. Zatem trzeba zmienić kierunek i wykonać taki ruch. Została szóstka, także i tu wyskoczyła strzałka. Odczytujemy wynik 1129. Odejmowanie wykonujemy analogicznie z tym, że odjemnik wprowadzamy w dolnym rzędzie.
O ile suwak umożliwia liczenie z pewnym przybliżeniem, addiator podaje wyniki dokładne. Jak wspomniałem, suwaki mogą mieć różne kształty i dodatki. Te dwa na przykład zostały zaprojektowane dla absolwentów szkół budowlanych. Z tyłu znajdują się stałe i parametry wybranych materiałów. Tutaj znowu widzimy tabelę naświetlań, która jest formą suwaka specjalizowanego. Analogowych maszyn liczących jest dużo więcej i z pewnością kiedyś do nich wrócę. Jednak w najbliższym odcinku spotkamy się z analogowym zapisem dźwięku, czyli z czymś, co znowu stało się modne. Do widzenia.